Tak, i zaczynamy znów nagrywanie.
Chciałam wiedzieć mój telefon. A tutaj się obija.
Dobra. Dobra, zaczynamy.
Mamy panika.
To weźcie się uspokój, ale.
Tak.
Dobra, widzowie, zaczynamy. Poczekaj, ja koszulkę ubiorę.
Wygląda jak goły.
Ej! Nie mów tak przy widzach. Chyba, że nie chcesz mieć lajków. Ale więc na dwóch telefonach nagrywamy.
Co to kręci mój pad? Czuję tak jak jest gotowa, nie?
No bo tak jak się zaczyna, Ala, to się tak, to tak robi.
No dobra.
Spoko. I Alicja, ja jestem z tobą.
Która jestem? A.
Ostatnio taką czapkę dostałam.
A!
Ale z Kosowa był.
Ja jestem po prawej stronie, a Piotrek jest po lewej.
Tak.
Ja mam takiego autka niebieskiego.
Nie Piotrek, a na pewno ktoś, Ala, bo jak tak się na YouTube nazywam i widzowie o tym wiedzą. Na pewno ktoś się nazywa. Kurczę.
Ale nie mogę trafić tą piłkę.
Co jest?
A!
Jak trafi, to wszyscy zostawiają teraz lajka i suba.
Ale...
Wow! Wszyscy zostawiacie lajka i suba.
Jej!
I wy też. Na Alicji Smile też.
Tak, mam.
Oczywiście nas.
Mam 5 subów.
A ja mam 3. Więc subskrybujcie mnie też, widzowie.
A ja mam 5. A ja mam bardzo dużo.
Bo będziemy tak więcej robić z dwóch telefonów.
Ja mam bardzo dużo widzów i bardzo dużo komentarzy mam. I bardzo dużo lajków.
Zazdro ci, Ala, bo ja mam 0 komentarzy. No tylko ty mi komentujesz.
Tak.
O kurczę.
A!
Tak jest moja mama. O, i możecie też tego shorta zobaczyć na Alicji Smile. Moja mama.
Ale ja prawie tutaj bramki upadłam.
Czy Niklas? A, nie.
A!
Nie! Za wysoko skoczyłam.
Oh my god, znowu to samo. Au! Prosto łokieć.
Dobra, cicho, ale Alicja.
Upsik.
Mama, ja głupi.
Lecę. I tak.
Ale wybiłem. Czy wybiłem? No ja, bo tu jestem gwiazdą jakby. Więc najlepszy. MVP na pewno jest.
Ani nie mogę trafić piłki. O nie, idzie do naszej bramki.
No bo ty dopiero, Ala, się uczysz. Oj.
Trafiło.
Aha, zrobiłaś komuś kasację.
Kasację? Jak to się robiło?
No normalnie wjeżdżasz w kogoś i normalnie go rozwalasz. No ale on ci może też. O!
Ale mam turbo.
Tak jest. Moja wina. Nie wiem, dlaczego ja to cały czas
Nie! Oni mają już pięć. Nie, trzy.
Trzy, Ala. Oj.
Mylę się. Aha, to jest friendly.
Ala, wiesz, jaka bramka jest nasza?
Niebieska.
Brawo.
A my mamy jeden punkt, a oni trzy.
No i to ja strzeliłem.
Ała!
Ala, kliknij krzyżyk.
Kliknęłam.
Nie!
Znowu to samo. Tak, tak.
Jedź. Oj! Co to było?
Ha! Strzeliłam!
Ej! To było takie piękne. I asystę mi właśnie zrobiłaś, Ala. Brawo! Asystowałaś. To znaczy, no, nie wiem dlaczego.
Ale ja jak to zrobiłam? Jest, mam dwa punkty.
No piękne.
Tak, pięknie.
Dla ciebie chyba najlepsza bramka to w życiu była.
Jak pięknie tak zrobiłam.
najlepsza Asysta. No ja tak nie umiem nawet prawie.
Tak, sobie ty nie umiesz tak na ścianę kierować.
Umiem.
No ja umiem jeszcze wysoka. Widzisz?
A ja strzeliłem.
O tak się.
A wiesz, że ja tak kiedyś bramkę strzeliłem, a nie asystę. Ale tam chyba asysty nie było, bo coś tam nie pokazało.
nie trafiłam. Szybko!
Nie!
Do pomarańczowej bramy.
Nie!
O ty jeden. Kopnęłam jego!
Nie wjechała.
Tak. Moim turbem kopnęłam. Au. Nie naszą bramę. Lecę po nią. Nie mogę zahamować.
Ale mi się świeci. O ja pamiętam, jak jeszcze taki bus Kiedyś.
Tak.
Ale już nie mam.
Jej! Piotrek!
Kiedyś miałem taki guz bardzo wielki. A teraz to zobacz, jaki są.
Trafiła się takie rzecz?
No. No kurde! Kasują mnie cały czas.
A ja mam flagę Holandii.
To jest Francja jakby.
A, bardzo podobna.
No, a kiedyś to się ze mną kłóciłaś o ten. Ty no, nagrywanie jest. O ten, czy flaga Holandii, czy Polski. Była flaga Francji, a ty Holandia cały czas mówiłaś i się aż popłakałaś, ale.
Nie.
No. Tylko ty tego nie pamiętasz.
Ja wszystko nie pamiętam, co to robiłeś. <laughs> Jak ja to robię? Ale się obraziłam.
No, ale nie zapomnij, że mamy rodziców.
Ja wiem.
Nie! Jest!
Było bum bum.
Było
Kastrakcja!
Cicho! Patrz, widziałeś? Umiem tak strzelić.
Patrz, kastrakcja idzie!
Cicho! Ty nawet nie wiesz, co to jest.
Wiem.
No to co?
To takie śmieszne słowo. Kastracja.
Nie.
Gdzieś piłka.
Usuwasz jakby jądra, po prostu ten, narządy rozrodcze, więc takie co można dzieci robić zwierzętom.
Lecę.
Dogrywka.
Co się stało?
Dogrywka, jeszcze, jeszcze dalej gramy, aż coś bramki nie strzeli. Ale ty jedź na tą piłkę.
Nie wiem, gdzie jest. Gdzieś tutaj mi pokazuje.
No to jedź tam. Pięknie. A właśnie tam.
Tu mi pokazuje strzałkę, gdzie muszę jechać, gdzie jest piłka.
Patrz! Patrz! Jak teraz strzelę bramkę, to ja jestem goatem.
Nie chcę.
Teraz! Teraz, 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 teraz!
Mam 4 punkty, widzowie.
Tutaj subujcie i tutaj też.
Mój telefon jest piękniutki. Wczoraj kupiłam etui.
No.
Piękny. Tam było bardzo dużo ten etui.
Ja skaczę i lecę ponad chmury.
Ui!
Dobra, widzowie. Zostawiacie suba i lajka. Już.
Tak?
Już.
Gramy o rewanż, mam to gdzieś.
My mamy PlayStation 4, a my chcemy od Mikołaja PlayStation 5. Chcemy grać razem w Fortnite.
No. Ale ty jeszcze nie umiesz.
Jeszcze się dopiero uczę.
Zagrałaś, a ty już Chciałeś ty, a ty już chciałaś w domu mieszkać.
A, to było rok temu.
Nawet nie rok. No, a no to. Nie, nie rok temu. Parę miesięcy. Ue!
Hepa!
Myślałem, że stracimy
Au! Jesteśmy Holandia! Ja, nie, Francja.
Ło!
Jaki fajny mecz!
Ale wiesz, dlaczego jest Francja?
Czemu?
Bo Kacper lubi bardzo Francję.
Uii.
Ty no, wygrywamy! Ja myślałam, że my właśnie będziemy przegrywać.
A ja niestety na kierunku. Taka fajna piosenka leciała, jak ty strzeliłaś.
Nie ja strzeliłem. No dobrze!
Au! Idziemy na tej bramce.
Co jest?
Piłka do mnie strzeliła i się tak bum bum zrobiło. Serio.
Ale bym to przyjął.
Ja lubię pomarańczowy kolor i niebieski. Zobacz, zobacz, jaki mam fioletowy taki dym.
Ja lubię tylko niebieski. Ja tutaj w Rocket League bardzo najbardziej lubię niebieski kolor.
Pomarańczowy. Czemu masz żółty kolor?
Co jest? Ale by okienko strzelił.
A gdzie jest piłka? Gdzie to mnie strzałka prowadzi? Au! Prosto do basenu.
Dobrze.
My dwa punkty, widzowie!
No tak, nie zapominaj, że jesteśmy na dwóch kamerach.
Pomarańczowy!
Więc ale u ciebie też chyba będą trochę lajki.
Tak.
No.
Chyba. Lecimy. Ha, ale zdziwione. Jakiś samochód się popsuł i był w regionie.
Nie. No, kasacja.
Lecę po C. Nie trafiłam! Prawie! Piotrek, prawie trafiłam. Leciałam i obok była piłka.
Dobra, jedź, jedź, widziałem.
Ale było prawie. I teraz pójdę na mur i też tak sobie.
Dobra, ja tam jadę, ja tam jadę.
Au!
A jakbym tak trafił, to byście widzowie wszystko zrobili.
On nie walnął. Jak my trafiliśmy dwa razy.
A ja muszę jeszcze... A ja musimy jeszcze komentarze włączyć.
Tak.
No bo ja na filmach mam komentarze wyłączone, widzowie.
Ja już mam dwa kamery.
I ostatnio miałem mówić, że w komentarzach coś napisaliście, ale nie napisaliście, bo komentarze były wyłączone, jak dobrze wiem.
A ja mam włączone. A moje są włączone. Piotrek?
No wiem. A na filmach chyba nie. Na shortach tylko.
Ale było bum bum, widziałam.
Teku papa, men, teku papa, men, teku a. Ej, czekaj, bo my jesteśmy... Bo ja jestem legendarny.
Siup.
Teku papa, men. I to rzuci teraz. Teku papa, men, teku papa, men, teku I. Was the night and shining summer in your morning.
Oj.
I put your lips on mine and I can't stop.
Piłka jest obok mnie.
Nie no dobra, bo to jest.
Nie trafiłam.
O kur... Banda. Wyrównali znowu.
Mamy remis. No nie. Bardzo to dziwne.
Strzelili na bramkę.
Tak. Ale my tutaj siedliśmy tylko dwa.
Dobra, graj.
Piu, piu. Ale to węgiony.
A, bo my taki bałagan teraz nagrywamy. Bo widzowie teraz nasz bałagan cały widzą.
Tak.
Ale w okienko, ale nie po tej stronie strzelił.
Lecę, lecę. Trafiłam do ciebie. Przepraszam. I się pa. Jestem na niebieski.
Nie!
Pa.
Co ty?
Jest!
Gość robi? Co, trafiłaś?
Trafiłam. Nie. Chciałam.
No teraz trafiłaś. Jak odjechałeś, to teraz trafiłaś.
No, dwa razy trafiłam.
Czekaj. Poczekaj. Ty trzy razy w meczu trafiłaś.
No.
Piłkę.
O, trafiam.
A nie.
O nie, prawie trafiłam tych niebieskich. Tych niebieskich samochodzik.
Pięć razy, ale trafiłaś. Nie!
A masz jeden, kopnęłam. <laughs> Kopnęłam ciebie.
Idzie.
Kopnęłam Zuziaka. <laughs>
Przestań. Przestań mówić o cenzuralnych słowach. Patrz, jaki bambik. Nie.
Szeroka.
A!
Ale zepsułem. Widzowie, bo ja zawsze
Ja mam 9 lat, a mój też, a mój brat ma też 9 lat.
Ty masz 7 lat.
Nie?
To byś i tak nie mogła nagrywać IT czy YouTube.
A, my nie mamy rodziców. Są na wakacjach.
No to- Nie wiem. Byś była sierotą. I jakbyś robiła wszystko? Nie mogą cię tak zostawić samą. I nie.
Prawie trafiłam. Mamy 6, 3, 2, 1. O nie, oni wygrywają.
Wygrali.
Jak to było?
Oni w ostatniej sekundzie strzelili bramkę.
Ich jest więcej. Dlatego.
Nie, nie było ich więcej.
Jest.
Nie, nie było.
Ja tak O, to ma mapa, jaka piękna.
A, Chińczyk. Czekaj.
Będę iść zawsze.
A nie, to jest Koloseum. To Włochy.
Jestem na chodniku. Au!
Nie.
Lecę.
Nie! No, God, please, no.
Jakiej jesteśmy drużynie? Nie
Niebieskiej. Musimy strzelać na bramkę pomarańczową. Dobra, ale co nas lepiej, ale to już ryzyko.
A! Czas na trakcie.
Cicho, bo zaraz mama przyjdzie i nam wyłączy nagrywanie. Przyjdzie babcia Granny.
No, tak, my mamy babcię Granny.
Nie.
<laughs> A Skibidi Toilet? Coś tam jak
Czy ja właśnie samobója strzeliłem?
<laughs> Samobój.
Nie! Nie!
To ty strzeliłeś.
Samobuja. Oni mnie kasują!
Brum, brum leci. Widzowie, zapomniałam wam powiedzieć, ja umiem po ścianach jeździć.
A ja wam zapomniałem, powiedzieć, że ja drugi samobój strzeliłem. Nie no, super. Najlepsza gra na świecie. Jedź, Ala.
Jecham powoli, jak u małpy. Lecie dymek.
Ja chyba będę dzisiaj MVP w samobójem. <laughs> Więc najlepszy w samobójach w tym meczu. Dobra, chociaż Mark coś umie.
Mamy.
Ja będę też nagrywał turnieje tutaj. Fortnite nie mogę, ale w Rocket League mogę. Zobaczę, kiedy będzie następny turniej. To może wtedy włączę live'a, a może nie. Włączę może live'a, a może nie włączę live'a. Jest gol! Po tym meczu wejdę do lobby, sprawdzić, kiedy jest turniej, ale będziemy nagrywać.
Gdzie jest piłka? Można!
Nie wiem.
Uuu, czemu tutaj pojawia się?
No Alicja!
Gdzie jest piłka?
Jezu, właśnie obok ciebie była.
Nie widzę.
No bo jesteś ślepa, właśnie w tym tablet tylko robisz.
Nie.
Teraz to będziesz się przez całe życie w telefon patrzeć.
Też.
Nie zobaczysz już nigdy świata poza
Ale aparat mój się usłania.
Bo tylko ktoś stworzył dla ułatwienia życia ludziom telefony i zobacz, jak utrudnia.
Piłka! A, nie trafiłam.
Nie!
Prawie.
To ja strzeliłem! Ale by się na okienku.
Prawie.
Ej, ale ładnie. No nie świeć we mnie!
Nie.
I nawet nie umiesz kamery teraz ustawić.
Patrzycie tam na samą górę. I lecę. Ale dymek.
Dymek, tymek.
<laughs> Ej, masz taką fajną piosenkę o Michałach chyba. Śpiewaj dla twoich widzów tak.
Tańcowały dwa Michały, jeden duży, drugi mały, a ten mały ledwo dychał, a ten duży go popychał. I dalej nie znam.
Biegali.
Widzowie, poczekajcie. Ja idę sobie coś się napić.
Smoczek.
Ja. Dobra, ale tak. Oj, poczekaj, bo ja
A tutaj mam mój smoc.
Aha. Poczekaj, ja zobaczę, kiedy będzie następny
To ja poskładałam i tutaj umieściłam to.
No, za 10 godzin. Powiadam.
No. Ja chcę mieć inne auto. Chcę mieć też fioletowe od ciebie.
Czaki? O 20. Aż o 20?
Chcę sobie. Piotrek, chcę mieć nowe auto. Chcę mieć fioletowe jak u ciebie.
Ale ja dużo gram na tym koncie.
Inny kolor chcę mieć. Inny. Nie chcę mieć ten kolor niebieski.
Nie da się.
Ja mogę mieć auto?
Nie da się.
To ty się śmiejesz zaraz.
Dobra, nie śmiej się.
Leci do góry. Majtki dół. I robić siu! Ej, jestem moim
Ej!
I na tym zostaje.
Nagrywamy na YouTube. Z dwóch kamer, tata. Jedna na blisko, a druga na daleko.
Tak. I ten cały bałagan tutaj wszędzie nagrywacie, tak?
No właśnie, nagrywałem coś na
Idź stąd. No idź stąd.
No weź, tata.
No dobrze, kochani moje, ale buziaczka to muszę.
A wtedy będzie dużo lajków.
Ale buziaczka to muszę wam dać.
No.
Kocham was, buziaczki. Ble, ty, a idź ty.
A ty chciałaś, ale żeby tata przecież przyjechał.
Chciałam.
To ja idę.
Chcę tylko buziaczku i dlatego.
Kocham was. Mocno, pamiętajcie.
Ała, było. Lecimy do tyłu.
Ała, ale chyba dostałem.
Proszę, obroń to. <laughs> Ala, ty jedź. Co ty, Ala, robisz?
Już, już, już nie nagrywam.
No proszę. Ala, ostatni mecz to jest.
Dobra.
Widzowie, ostatni mecz.
No dobra. Już tak długo gramy tutaj.
Tak, ja to mogę jeszcze 3 godziny tu siedzieć.
Ha, ale ci
A już byłem przygotowany do strzału.
Ale jesteśmy u sportowie!
Ale
Jesteśmy w więzieniu!
Nie, nie jesteś.
Albo
Minecrafcie zbudowaliśmy. Ja, a ja sklepik. Spożywczy.
Tak,
Ja pierdzielę!
Nie możemy tam nagrywać, ale
Można, możemy. Jakiś biedny dzień. Wow! Dobra, nie, już kończymy nagrywanie. Dobra, nara, widzowie.